Siemaneczko, ziomeczki. Witajcie na pięknym moim kanale. To jest mój pierwszy filmik na moim kanale gamingowym. Więc możemy zaczynać. Jesteśmy ogólnie w meepcit. Tak ogólnie mój skin wygląda. Niestety przebierałam się i mi się skin, znaczy grałam już i można tak powiedzieć, filmik nie miał dźwięku, więc muszę jeszcze raz nagrywać, ale to tam nic. No dobra, więc ja wam pokażę mój dom w meepcit. Mam nadzieję, że wam się ogólnie spodoba taka wersja gry. Piszcie w komentarzu, yy, jakie gry mogę jeszcze grać na laptopa i jakby nie muszą ich instalować, więc tak jakby. I pamiętajcie, że na tym kanale jest konkurs, jeśli ktoś napisze swój nick w, w opisie, przepraszam, w komentarzu, to wylosuję osobę i kupię mu coś właśnie z meepcit, co będzie chciał, za mniejszą kwotę niż tysiąc złotych. Wiem, że to tak scam, ale dobra. No i widzicie, kwiatki zbierałam z widzami, ale dźwięk się usunął. No mam nadzieję, że teraz będzie dźwięk i wam pokażę mój dom, mój wielki dom. Kupiłam go za pięć tysięcy, jak się nie mylę. I do tego jeszcze dużo rzeczy kupiłam. Miałam ogólnie siedem tysięcy, ale wszystko wydałam na łazienkę, bo przynieść, bo będziemy przenosić ten pokój. Ten pokój tego nie będzie. On będzie gdzieś indziej. Tutaj ogólnie mamy kuchnię, jadalnię, jakieś, no i ogólnie wszystko, co może być z kuchni. Więc tutaj jest taki pusty pokój, możecie pisać, co też możemy tu zrobić. Tutaj mamy jakieś... mój pokój jakby. Tutaj mamy dla zwierzątka, tu jest jakaś toaletka, łóżko ogólnie, takie mi się najbardziej podobało, szafa, jakieś tam na buty czy coś. Tutaj mamy pokój taki jakby salon, ale też jakby do nauki, do grania na komputerze, takie coś. Raczej tutaj przyniosę te meble z góry, to jest byle jaki pokój, nawet nie wiem co to jest. Tutaj mamy pokój taki jakby zabawczy, coś, co nie. Jest huśtawka, są bąbelki. Dzisiaj będziemy to przenosić i przenosić. Więc to trochę zajmie, ale mam nadzieję. I pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, zostawić łapeczkę w górę i nie zapominać o dzwoneczku, bo ominą was filmy, a filmy będą regularnie na kanale.
Więc ogólnie chowamy te meble. Ogólnie tak się starałam nad tym pokojem, ale dobra. Wiecie, żeby tu była łazienka, to, to musi ładnie wyglądać. I usuwanie tych rzeczy jest na serio męczące. Pomyślcie, że ja miałam cały dom w tych rzeczach i musiałam wszystko pousuwać, żeby wprowadzić się do tego domu. Ogólnie. Więc jest ogólnie um, bardzo źle. Ale wiecie, to tam zawsze jest jakby dobrze i w ogóle i wszystko. I teraz będziemy usuwać e, różne rzeczy z tego pokoju. W ogóle tu był taki klimat, e, jakby klimat fajny. Nie do końca taki super, ale zawsze będzie fajnie. Przepraszam, ale muszę tam sprawdzać, czy jaki jest czas naszego odcinka. Mam nadzieję, że tak będzie mieć dziesięć minut przynajmniej. I w ogóle, ogólnie już pokój skończyliśmy. Ogólnie dużo też kupowałam na Halloween i na święta. O nie, szopa nie chcę, szopa nie chcę, ja chcę coś innego. Ogólnie ja bym chyba zmieniła ściany. Nie wiem, na pizzę? To by nie chciał mieć pizzy. Mm. O, ale super, to odzwierciedla mnie. Więc kupiłam różne rzeczy. I mam nadzieję, że to będzie fajnie. W ogóle nie spodziewałam się takich nowości w tej grze. Serio, czy tutaj można zmieniać kolor? Niestety nie można, ale jest kancer. Nawet wagę mamy, mogę się zważyć. Jeszcze nie wiem, jak to tu będzie ułożone. Bo to są takie ręczniki, ale chyba będzie nad tym. A ja to w ogóle nogami dałam. Może będą gdzieś tutaj, o chyba tak będą. Najlepiej pasowały. Lustra to później, w ogóle tutaj co to jest to? A, to jest pralka, to jest pralka i suszarka. To nie są dwie takie same rzeczy. To jest dwa różne rzeczy. O, ale to wielkie, słuchajcie, taki wielki klocek nam dali. Ja myślałam, że to będzie takie małe, a tu takie wielkie, to jest prysznic. Na razie nie wiem, czy chcę wannę. Okej, czy umywalka, umywalka. Umywalka będzie chyba po tej stronie. W sumie ładnie to dekoruje. W ogóle moja koleżanka mi pomagała ze prawie wszystkim. Szanuję za to, że miała cierpliwość do mnie. I ją serdecznie pozdrawiam. Bardzo ją pozdrawiam, kocha najlepsza na świecie. Pomogła mi tutaj wszystko ogarnąć. Sama bym sobie nie poradziła z nagrywaniem filmików.
Więc no, pasowałoby te lustra położyć tu, albo to zmniejszyć, znaczy to zniżyć na pewno. Bo nie wiem, jak to będzie wyglądało i te lustra położyć tak. Mm, bo jeszcze mam takie jakby dodatki, jakby waga czy coś takiego, to są takie dodatki. Tej wagi w ogóle nie będzie widać, bo jest w fioletowym kolorze. Okej, no dobra, nie będzie jej widać. Ręczniki będą na ścianie. Ręcznika jednego też nie będzie widać, bo jest taki sam kolorze. Mamy też kosz na brudne pranie. Zadbam o wszystkie dodatki, jakie tu mogłyby być. Serio, nawet jakieś brudy. Tego kosza w ogóle nie widać. Coś się zlagowało. Pewnie tak. E, tutaj jest do kibla. No to tutaj będzie wisiało. Może jakieś kwiatki też damy. Nie wiem. Chciałam, żeby ten koszyk było widać na to pranie, ale dobra. Położę go tu, może będzie go widać. I będziemy mogli jeszcze szukać. Ogólnie tak na razie to wygląda. To jest ten koszyk. To jest umywalka i w sumie jest chyba spoko wysoko położona. Jest kibel. Jest prysznic, który nie działa, ale jest. Jest waga, która też nie działa. I są ręczniki. I zobaczymy, co można jeszcze tutaj kupić ciekawego. Pasowałoby też mieć wannę, w sumie też by to było super. Więc pójdziemy do sklepu, ale nie będziemy musieli chodzić, po prostu mamy tutaj na miejscu. I ogólnie mam dużo większość tych rzeczy, część, ale tutaj niektórych w ogóle nie widać tych rzeczy i to jest smutne, że trzeba po chwilę pochodzić. Jakieś kwiaty, no dobra. Okej. Taka najta... Ale mam przecież taką wannę, zapomniałam przecież. Ale zobaczmy, co tu jeszcze mamy. To jest jakiś stołek, nie wiem na co. Chyba jak dziecko jest małe. Prysznic jest, ale prysznic już mamy. No dobra, więc zobaczymy. Ja na razie wyjdę, bo chyba mam takie rzeczy dużo. Eee, I w ogóle mam bardzo dużo takich rzeczy. Więc... Eee, mam dużo rzeczy i w ogóle pląta mi się język, bo już nie wiem co mówić. Eee, nie wiem co mówić, na serio pląta mi się język tak strasznie, strasznie. Ale mam nadzieję, że wam się takie filmiki spodobają i możecie pisać jakie gry yy, możecie wybrać.
Przepraszam, musiałam coś tam zrobić, ale już je wracam. Mogę nawet grać Fortnite'a, na serio. Co napiszecie, w to zagram. Naprawdę. Jestem taka miła, że co napiszecie, to zagram. Jestem na serio święta. Sama się dziwię. Ale nie jestem aż tak, wiecie, wredna. Więc... Teraz ustawiam, że w sumie będą dwa takie... O. To będzie dla, dzie- dla dzieci, a to, to jest bardziej dla dorosłych lustro. O, tylko coś takiego. Okej, to będzie dla dzieci, a to dla dorosłych. Albo zrobię tak poziomo. Obracam tym zamiast... Mądra jestem naprawdę. Tak było lepiej, co nie? Chyba tak. No i mamy dwa kible, ale już nie chce mi się dawać dwóch kiblów. Zastanawiam się, czy jakąś tutaj szafkę nie dać. Na pewno nie dam... Zastanawiam się nad takimi szafkami, szafkami normalnymi. Na przykład coś w stylu yy, taka szafka. I do tego kwiatek na górę. I w sumie chyba spoko, co nie? Zobaczę tylko... O, przepraszam za mój telefon. Zobaczę tylko, ile nagrywamy, już dziesięć minut. Wow, ale się rozgadałam na serio. No i chyba tak to zostanie. Tutaj mamy wannę, w której nawet nie mogę wejść bez tego wszystkiego. A wiecie, co bym poprawiła? Jedną rzecz. Mm. Poprawiałam by te ręczniki, że po jednej stronie też będą ręczniki. O tak. Co to jest? To są krzesła, to są fotele, ale fotela nie chcę. Okej, więc tak teraz to, to jest jakaś, to jest łazienka teraz. W ogóle co tu można robić? Tutaj, tutaj nie można prać, tutaj nie można nic zrobić, tutaj można usiąść. I to jest takie dla dzieci i takie albo dla chłopców, i dla dziewczyn. Jak tam to woli. Ale mi się wydaje, że taka fajna taka szuflada. Wiem, że chyba nikt nie ma w łazience yy, takiej szuflady. Mogę się wykąpać, o. No i mogę zjeść, zrobić jedzenie, więc to jest w sumie spoko. I w ogóle w Robloxa mogę grać nie tylko w meepcit, jakieś strzelanki czy coś. Też grałam, przyznaję się, że grałam w strzelanki. Kochani, więc to koniec naszego dzisiejszego odcinka. To nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subika. Więc mm, piszcie w komentarzach, wylosuję na serio osobę i kupię jej to, co będzie chciała. To papatki! Pa!